Środowisko nasze senioralne jest od lat aktywne, a zostało ukonstytuowane w 2015 roku jako chyba druga rada na terenie Śląska. Jesteśmy rzeczywiście w śląskiej metropolii. Utrzymujemy kontakty ze wszystkimi radami wokół. Katowice, Mysłowice, Dąbrowa Górnicza, poza tym jeszcze Jaworzno, po prostu aktywnie działają. Zajmują się przede wszystkim tak zwaną aktywnością czynną. Mamy powołane komisje wewnątrz Rady, Komisja Rekreacji, Kultury i Wypoczynku, a poza tym jeszcze są Komisja Zdrowia, Komisja Kontaktów z Mieszkańcami. Chyba jedyni na terenie Śląska nasza rada została nagrodzona, wydane zostały książki na temat Stabilna Rada Seniorów i Samorząd Roku, gdzie Fundacja Batory w Warszawie zostaliśmy nominowani jako wspaniała współpraca właśnie Rady Seniorów z urzędem. Wiele dobrego robimy dla społeczności lokalnej, dlatego że oprócz tego jeszcze współpracujemy od 7 lat z naszą Radą Młodzieży. Mamy tak zwaną współpracę międzypokoleniową, która bierze czynny udział. To my jako pierwsi w zeszłym roku tworzyliśmy pierwsze forum seniora. No, dzisiejszy dzień to jest wyjątkowo dla nas, po raz trzeci takie aktywne senioralia. Jest to wyjątkowy dzień, dlatego że nasi seniorzy na tak dużą skalę tylko możemy się gromadzić tutaj w Muzie i być wszyscy razem. Chcą być razem, wspólnie uczestniczyć w tym dniu, bo od dzisiaj mamy też tą możliwość, że rządzimy miastem. My seniorzy, 2/3 mieszkańców, otrzymamy klucz do bram miasta i będziemy nim władać.
Jestem dumną mieszkanką Sosnowca, która jak spojrzy wokół siebie i widzi seniorów, to ich wszystkich prawie zna, bo oni aktywnie działają, udzielają się, bez przerwy mają nowe inicjatywy, przede wszystkim co? Współpracują międzypokoleniowo, chcą współpracować z dziećmi, z młodzieżą.
Po prostu poświęcam czas bezinteresownie, chcę pomagać ludziom słabszym. Są różne sytuacje życiowe. Pomagamy indywidualnie i tak nieraz zespołowo, grupowo pomagamy. To mam dużą satysfakcję z tego. Jeden na emeryturze, to co miałem robić? I to właśnie zabawiam się właśnie wolontariat i pomagam ludzi starszym. I no, jak można i powiedzieć, mieszkańcom Sosnowca, miastu, nie?
W ogóle miasto Sosnowiec co robi dla seniorów? Robi bardzo dużo. Zgodnie z ustawą mamy dwa domy pomocy społecznej, opieki całodobowej dla seniorów. Mamy dzienne domy dla seniorów. Tutaj mamy jeden dzienny dom Senior Plus. Mamy bardzo dużo klubów seniora. Także jest prężnie działająca Rada Seniorów, która współpracuje z naszą Młodzieżową Radą. Mamy bus dla seniora.
Jak wiemy, mamy Dni Seniora, tak? My dzisiaj im organizujemy taki świąteczny dzień tutaj. Będzie piękny tort, będą występy, będą prelekcje.
Pogadanki na temat spraw konsumenckich, porady zusowskie. Poza tym będą stoiska otworzone, będzie pani artystka, która obrazy haftem krzyżykowym haftuje, ale będzie też przygrywała nam orkiestra dęta, a poza tym jeszcze później na zakończenie jest taka dyskoteka, gdzie wtedy wszyscy się świetnie bawią.